Słyszymy dzisiaj najpierw o żniwach w Apokalipsie i że trzeba zapuścić sierp, bo dojrzały już grona. Co we mnie dojrzało? Co we mnie byłoby już dojrzałe? I oczywiście mamy na ten temat swoje zdanie, dość subiektywne. Czasem coś nam się wydaje, że jest jeszcze za mało doskonałe, a może w oczach Bożych wygląda to inaczej. A czasem sobie o czymś myślimy, że no już jesteśmy tacy uformowani, a może tam jest wiele braków. Trudno być sędzią we własnej sprawie. Warto o tym pamiętać. Ale to pytanie warto sobie zadawać, skoro słowo nam dzisiaj też je jakoś zadaje. Skoro Pan Bóg zapuszcza sierp, to co jest dojrzałe? Co dojrzewa? Może co jest w procesie dojrzewania, w drodze dojrzewania? Jakby czeka na swoją pełnię, jakieś dopełnienie. I Ewangelia. To jest właśnie ciekawe. Patrzą na świątynię, cieszą się jej pięknem, jej widokiem, darami, kamieniami ozdobnymi i słyszą, że nic z tego nie zostanie. Te słowa nie są łatwe dla Żyda. I też to, co Jezus potem opowiada. Uczniowie go pytają, uczniowie i ci ludzie, którzy tam byli, kiedy to nastąpi? Jakie znaki będą towarzyszyć? Jezus w ogóle na to nie odpowiada. Nie mówi wprost, a to będzie wtedy, a znaki będą takie. Tylko mówi, nie dajcie się zwieść. Bo będą się działy różne znaki, różne rzeczy, ale nie dajcie się zwieść. Jak ktoś powie, to ja jestem, wy nie chodźcie tam. Jak ktoś mówi, to już nadszedł czas, już koniec świata bliski, nie idźcie tam. Znaki będą, wiele rzeczy będzie się działo, ale nie dajcie się zwieść. Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Potrzebujemy dużo roztropności w odczytywaniu znaków czasu. I nie dać się zbyt szybko pochłonąć przez to, że skoro, a tu jest wojna, a tu są choroby, to widocznie to jest to. Nie dać się zwieść. Dlatego, że te wizje, które dla wielu ludzi wydają się bardzo katastroficzne i to, co mówi Apokalipsa, i chcielibyśmy to tak dosłownie odczytywać, i Ewangelia, której Jezus też zapowiada pewne znaki. Ale o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi? Jezus mówi, nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach.
Żydzi patrzyli na świątynię i mieli swoje myślenie na ten temat. W jaki sposób ja patrzę na swoje życie, na świat wokół mnie i co ja sobie o tym wszystkim myślę. Czy jest tam więcej nadziei? A rok jubileuszowy, który właśnie się zbliża w Kościele, dwa tysiące dwudziesty piąty, który papież ogłosił, będzie rokiem nadziei. Czy ja widzę bardziej nadzieję, czy bardziej we mnie odnajduję lęk, strach, obawę o siebie, o swoich bliskich, co to będzie? Bo zdaje się, moi drodzy, że kluczem dzisiejszego słowa jest psalm. Z jego refrenem Pan Bóg nadchodzi, by osądzić ziemię. I trzynasty wers tego psalmu mówi, że to wszystko będzie się działo przed obliczem Pana, który już się zbliża. Pan Bóg się zbliża. Wiemy, że liturgicznie też za chwilę zaczniemy Adwent. To jest o przychodzeniu do nas Pana, czyli Pana, który się do mnie zbliża. Do nas. Ale psalm mówi ciekawe słowa. Niech się radują niebiosa, ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. To jest o radości. Przychodzenie Pana wzbudza w całym świecie, w przyrodzie radość. I autor psalmu zaprasza, wzywa do tej radości całe stworzenie. I wraca pytanie, a we mnie co jest? Radość, bo Pan jest blisko. Są wojny, to prawda. Trzeba coś z tym robić, to prawda. Są ci, którzy decydują o wielu rzeczach. Są ci, którzy pomagają uchodźcom. Są ci, którzy leczą choroby. Są ci, którzy zaradzają różnym potrzebom i niesprawiedliwościom na tym świecie, bo one były, są i będą. I ja mogę się tym przerażać. Ale wtedy moje życie może stać się trochę przerażające. Przerażone i przerażające, jakby Boga nie było. A tymczasem Pan jest blisko, Pan nadchodzi. Słowo nam to dzisiaj mówi. Nie trwóżcie się, mówi Jezus, i nie dajcie się zwieść, bo ja jestem. Czego więcej jest we mnie? Nadziei czy lęku? Radości, bo Pan jest blisko pośród tych wszystkich wydarzeń, pośród tego, że na tym świecie nie jest, nie było i nie będzie idealnie.
Bo wtedy oznacza, że ja naprawdę wierzę Bogu. Wierzę Mu na słowo, że różne rzeczy się będą działy, ale On mnie nigdy nie zostawi. Bo jest Bogiem, On to wszystko trzyma w swoim ręku. A człowiek stworzony przez Niego, chciany i kochany do szaleństwa, jest równocześnie grzeszny, słaby i robi różne rzeczy. I czasem nie wie, dlaczego to robi. Z jakiegoś głodu, z jakiejś tęsknoty, z jakiegoś innego, może szaleństwa nawet. Ze swoich traum życiowych, które próbuje jakoś tam sobie pozałatwiać po swojemu. Radować się bliskością Pana i żyć nadzieją, że to wszystko, co jest takie straszne i trudne, się skończy. Bo to ma swoją datę, tylko my jej nie znamy, na szczęście. A całą resztę, całe swoje życie powierzyć Jemu w zaufaniu. Do tego jesteśmy wezwani jako chrześcijanie.